Hej, siemanko, witajcie w serii, w której będziemy sobie grać na serwerze i budować i coś innego, nie wiem co. Powiedz coś i przedstaw się.
No, jestem Muflon i będziemy grać.
I nie wchodźcie na jego kanał!
No, bo nie mam żadnych filmów, wiem, ale no, żeby tylko subskrybować i oglądać filmy.
Jakie? Jakich nie masz?
No wiem, no. Ale no
<laughs> Oglądać filmy, jakich nie masz.
czyjeś filmy, no.
Co? Chyba że jakieś tam fajne filmy wrzucisz. O, to obejrzę.
<laughs> Ja się to...
Dobra.
Nie. Ja bym sobie oglądał Roja.
Dobra. Myślę, że... Dobra, nie, nic. Cicho. Cicho, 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 cicho.
Dobra, to ja robię szklarnię, tak?
Ważny moment. Zrobiłem drzwi. A ty umiesz robić drzwi?
Umiem. Ej, ja idę na zombie.
O kurde, ej, Łukasz mi pisze. Ja nie wiem, czy to widać w ogóle. Bo... <laughs> Tak, i na nagraniu nie, <laughs> że Łukasz mi pisze.
Nie! Wszystkie to ciasteczko!
Tak.
Ej, a może nagramy coś z tego, Skyblocka? Bo ja tam zupgrade'owałem nasz grinder, czy ekspiarkę, czy jak to tam.
O, no widziałem, że tam dałeś to, co zbiera, co nie?
No, to co zbiera. To jest hopper. Ej, nie.
No to jest ten, to jest, jak to się nazywa?
To brzydko wygląda. No to jest hopper, zbiornik chyba.
Okej. No to to będzie hopper,
O, chyba trafiłem w to co powinienem.
tak?
O, tak, tak, goodie, goodie jest, goodie jest, goodie. I dupa, i zabrakło mi płotków.
A co to? Co?
Nic, jak nie słyszysz to. O.
Nie no, ja na samym początku, jak zacząłeś już nagrywać, to ja powiedziałem
Powiedziałbym... Hej, dziękuję, że oglądaliście, było naprawdę fajnie. I
siemanko!
do zobaczenia w następnym odcinku. Boom, serduszko i takie tam.
No wiecie, te pierdoły, no.
No, na razie.